Witam. W dzisiejszym wideo krótki update odnośnie ostatnich trade'ów. Miał być jeden trade, są dwa, tak więc zostańcie ze mną. Za chwilę dowiecie się, czy przegrałem, czy wygrałem ostatnie dwa trade'y i jak wygląda obecna sytuacja w copycatach. Sytuacja na dzisiaj wygląda następująco. Na czele boty Ethereum i Ripple, to też miła, miła niespodzianka. Bot Yorkshire Ripple wygląda bardzo obiecująco. Ostatni trade czterdzieści trzy procent na plusie na Ripple, tak więc no, rewelacyjny wynik, ogólnie już sto czterdzieści jeden procent. Numer trzy to YeePage i jego bot Ethereum, to jest bot, którego ja osobiście followuję. On ostatnio zrobił dwa trady, osiemdziesiąt procent w sumie zysku w ciągu ostatniego tygodnia tylko i wyłącznie, plus dwieście czterdzieści trzy procent od samego powstania. I jak wiemy, jak widzimy, stuprocentowa skuteczność tego bota. Rewelacja Jurgen i jego Ethereowy bot. Zresztą to widzicie, sama sytuacja wyjaśnia się bardzo w prosty sposób. Ethereum trzy pierwsze miejsca i łączny, łączne przychody na dwieście, na poziomie dwustu czterdziestu trzech, czterech i dwustu czterdziestu dziewięciu procent. Spadły boty bitcoinowe ze względu na sytuację na rynku bitcoina, niepewność, wybory w Stanach Zjednoczonych, nie wiemy, jak rynek zareaguje, bitcoin zaczyna się obracać w pewnym range'u. Wiadomo, że wielki, duży support jest tam powyżej trzynastu tysięcy, resistance jest na poziomie trzynaście osiemset, trzynaście dziewięćset, no do tych czternastu tysięcy jeszcze nie doszliśmy na tyle, żebyśmy zamknęli w końcu ten poziom. Natomiast widzimy ewidentnie, że Ethereum i boty są A aktywniejsze i B radzą sobie o wiele lepiej. Co nie oznacza, że bitcoinowe boty i bitcoinowe strategie, które odpowiednio są dobrane do odpowiedniego rynku, nie radzą sobie źle. Przykładem jest Ninja B T C bot, który świetnie za w ostatnim, w ostatnim tradzie zgarnął trzydzieści dwa, ponad trzydzieści dwa procent. To bardzo dobry wynik. Chciałbym jednak wrócić do trade'ów, które mi towarzyszyły, wrzucałem update'y. Mam nadzieję, że zaczniecie w końcu lajkować te wideo, szerować, subs-, subskrybować ten kanał, ponieważ tu się będzie pojawiało dużo, e, filmików, dużo update'ów, no i ciekawe, mm, e, również informacje na przyszłość, w tym powstanie kanału, mm, na Telegramie, e, dla grupy właśnie, e, Kata, Copycata, e, polskiej grupy, w której będziemy mogli sobie wymieniać nasze doświadczenia, e, pytania odnośnie jak się zapisać, jak to wygląda. Ja obiecuję, że nagram również filmik dokładnie z procedurą, jak zapisać się, e, jak zarejestrować się z linka, który Wam podaję pod każdym filmikiem, w każdym, e, w każdym praktycznie poście instagramowym.
Tak więc zapraszam na Instagrama, tam również wrzucam czy to różne posty, czy krótkie filmiki z aktualną sytuacją, tak więc zapraszam serdecznie. Natomiast tu pojawiają się, pojawiają się filmiki bezpośrednio analizujące obecną sytuację i trady, które się wydarzyły, bądź też które są dopiero przed nami. W związku z tym zapraszam do, aktual-, do aktualizacji mojego konta i tych dwóch trade'ów, analizy tych dwóch trade'ów, które miałem. Jak możecie zauważyć, moje konto znowu się powiększyło. E, przybyło mu około czternastu dolarów. Pamiętajcie, że mój balans jest bardzo niski, w związku z tym nawet dobre procentowo trady, które Wam za chwilę przedstawię, które ostatnio miałem również, powodują, że no, ten przyrost nie jest wielki, ponieważ dziesięć, dziesięć procent z takiej kwoty, no nie oszukujmy się, nie, nie będą to, nie będą leciały tam pięćdziesiątki czy setki dolarów, ale przyrost jest duży. Poza tym też brakuje tu paru dolarów z tego względu, że Ethereum dosyć mocno spadło, w związku z tym jest w tej chwili poniżej, grubo poniżej czterystu dolarów. Update'y, które ostatnio robiłem, no, obracaliśmy się przy tej kwocie, w związku z tym tu możemy się spodziewać kwoty około stu dwudziestu siedmiu, ośmiu, może nawet dziewięciu dolarów, jeżeli Bitcoin, jeżeli Ethereum oczywiście wróci na swój, na swój poziom. Natomiast za chwilę przejdę do dokładnie tych dwóch trade'ów, abyście mogli zobaczyć, jak one przebiegały, jak one wyglądają, jak wygląda cały system powiadamiania o trade'ach, jak możecie to kontrolować i tak dalej, i tak dalej. Ale wiadomo, że podstawą jest kliknięcie tego referral linka, żebyście mogli się zapisać do tej platformy, opłacić dwadzieścia dolarów. Będziecie dokładnie mieli taki sam wygląd, y, swojego menu jak ja, dostaniecie takie same przywileje jak i ja, jak i każdy inny uczestnik tej platformy. Jest już nas ponad czterysta osób. Em, I, y, chciałbym tylko zauważyć, że po pełnej weryfikacji, czyli po opłacie tych dwudziestu dolarów w kwocie bitcoina oczywiście, po tym przelewie, bardzo łatwo to zrobić, ponieważ jest tutaj bardzo dużo pomocy, filmików pokazujących bezpośrednio na samej platformie, jak to zrobić. Jest to naprawdę proste. Po założeniu konta na Bybicie jesteście gotowi do tradowania. Otrzymujecie również swój link, który możecie podać swoim znajomym i te dwadzieścia dolarów, które zainwestowaliście w tą platformę, bardzo szybko do Was wróci i tak naprawdę nie będzie Was to nic kosztowało. A nawet jeśli będzie Was to dwadzieścia dolarów kosztowało, to naprawdę pieniądze, które będziecie mogli dzięki temu zrobić, no szybko do Was wrócą. Ja z dwudziestu pięciu dolarów zrobiłem już sto dwadzieścia cztery dolary, zajęło mi to naprawdę, yy, półtora tygodnia i naprawdę traduję jednym botem, na jednym tylko, yy, tylko na Ethereum. Nie przełączam się, nie, nie podzieliłem tej kwoty na Bitcoina i na Ethereum, co mogłoby nawet i przynieść lepsze rezultaty. Może w tej chwili nie, niekoniecznie, jeżeli chodzi o Bitcoina, ale na przykład i Ethereum i Ripple mogłyby przynieść lepsze rezultaty, natomiast ja jestem z jednym botem Jestem z niego zadowolony na, na dzień dzisiejszy, dobrze sobie radzi w tych warunkach e, rynkowych i po prostu cały czas kumuluje większy, większy, większy zysk, nie robiąc tak naprawdę nic. Nacisnąłem jeden przycisk, który spowodował, że followuję daną strategię, danego bota, e, osoby, która to oczywiście kontroluje, jest liderem. Jeżeli macie swoją strategię, jeżeli wiecie, jeżeli potraficie tradować ręcznie, jeżeli Was to interesuje, pochłania, jest to Wasze zajęcie i możecie na to poświęcić więcej czasu, możecie zostać liderami i oprócz tego, że będziecie otrzymywali ten referral link i będziecie tradować i zarabiać swoje własne pieniądze, to będą osoby, które również będą copycatami, czyli będą bezpośrednio Was followować i tam również będziecie otrzymywali wynagrodzenie z wszystkich opłat fee transakcyjnych, również swój procent otrzymacie, tak więc im więcej osób będzie Was followowało, im więcej osób będzie wpłacało większe kwoty pieniędzy i większym kapitałem będziecie dysponować, to oczywiście większy procent dla Was będzie płynął i naprawdę można to sporo na tym sporo zarobić. Ile o tym w następnym filmiku, gdzie uruchomię specjalny kalkulator, będziecie mogli zobaczyć dokładnie, ilu followersów potrzebujecie, czy jest to realne, czy jest to całkowicie nierealne, niemożliwe do zrobienia i jakim, jakich pieniędzy możemy się spodziewać, e, będąc właśnie liderem. Jeżeli nie macie takiej możliwości, nie macie takich ambicji, nie chcecie, nie macie czasu, macie swoją pracę, a macie jakieś wolne pieniądze, jakieś e, kieszonkowe, które no, po prostu nie pracuje w tym momencie dla Was, no, nie ma nic lepszego, jak zainwestować te dwadzieścia dolarów, wpłacić te pieniądze i nimi obracać, pozwolić nimi obracać, wybrać sobie najlepszą strategię. Nie musicie mieć pojęcia o tym, jaka to jest strategia, jak to wygląda, po prostu patrzycie na liczby. Jeżeli te liczby i opis danego bota Wam pasuje, po prostu klikacie follow, jak na Twitterze, Instagramie czy Facebooku i to jest wszystko, co musicie zrobić. Tylko jeden przycisk i reszta dzieje się magicznie za Was, a Wy kontrolujecie tylko i wyłącznie swoje przychody. Jeżeli pojawią się porażki, bo pewnie też się pojawią, zawsze możecie bota zmienić, zmienić strategię i zacząć e, followować zupełnie kogoś innego. Wszelkie informacje o trade'ach będziecie otrzymywali poprzez Telegram. Może to być na waszym telefonie, na waszym komputerze, laptopie, no na czymkolwiek, tablecie, na, na czymkolwiek, gdzie macie dostęp do tejże aplikacji i na Telegramie otrzymujecie informację, tak jak ja otrzymałem pierwszego listopada o godzinie dwudziestej drugiej, że bot Ethereum Copycat wchodzi w trade'a, leverage dziesięć i o godzinie dwudziestej drugiej, pewnie parę sekund później, otrzymałem informację, no przepraszam, dwudziesta druga zero dwa, otrzymałem informację, że zostało moje zamówienie wypełnione, tysiąc sto osiem kontraktów za kwotę trzysta dziewięćdziesiąt siedem dolarów osiemdziesiąt pięć centów. I to jest tyle. To się oczywiście dzieje automatycznie, a więc nie ustawiacie swojego leverage'a, nie ustawiacie żadnych kwot, niczego. To się dzieje automatycznie po kliknięciu, e, tylko przycisku follow. O godzinie, e, zero trzydzieści, czyli trzydzieści minut po północy, otrzymałem pełny raport z trade'a, czyli wiem, że było zwycięstwo. No, Kolejne zwycięstwo, że tak powiem, czyli mieliśmy wejście na trzysta dziewięćdziesiąt siedem osiemdziesiąt pięć, wyjście na czterysta, przesunięcie zaledwie trzy dolarowe na leverage'u dziesięć spowodowało, że przy oczywiście kwocie mojej, moim, e, mojej kwocie, którą ja mam dostępną na koncie, e, wygrałem, czy, czy udało się mi e, wytradować osiem, osiem dolarów czterdzieści dziewięć centów, odliczając fee, na moje konto wpłynęło sześć dolarów osiemdziesiąt trzy centy. Było to czwarte z rzędu zwycięstwo, ponieważ wcześniej przełączałem boty. E, natomiast to już ostatnim botem, kiedy zacząłem tradować na serio, e, okazało się, że to już jest czwarte z rzędu zwycięstwo. O godzinie dziesiątej rano otrzymałem następne powiadomienie na Telegramie. Akurat byłem w sklepie, tak więc takie sytuacje się też zdarzają. Dostałem poinfo-, dostałem informację na telefon, że bot wchodzi w trade'a. O godzinie dziesiątej jeden zamówienie zostało wypełnione. tysiąc sto czterdzieści cztery kontrakty, kwota trzysta osiemdziesiąt sześć, czterdzieści pensów. I o godzinie siedemnaście minut później trade już został zakończony, to więc w siedemnaście minut, przesunięcie trzy dolarowe również, tak więc widzicie, że ten bot naprawdę gra ostrożnie, potrafi naprawdę mieć trady powyżej sześćdziesięciu procent zwycię-, e, trafione, ale są też trady, które gra bardzo delikatnie, a liczy się zwycięstwo. osiem osiemdziesiąt osiem z, wliczając to fee, na rękę bezpośrednio netto siedem siedemnaście, trafia na moje konto, piąte zwycięstwo z rzędu, dziesiąta osiemnaście, czyli siedemnaście minut tak naprawdę zajęło temu botowi zrobienie ilu procent, o tym za chwilę. Widzicie moje konto na Bybicie, czyli platformę, na której bezpośrednio, która bezpośrednio jest połączona z copycatami, gdzie tu wpłacacie swoje pieniądze, do których macie w każdej chwili do nich dostęp, tak więc to nie wpłacacie nikomu tych pieniędzy, nie powierzacie nikomu tych pieniędzy, tylko w każdej chwili macie do nich dostęp, możecie je wpłacić, wypłacić i tak dalej, i tak dalej. Jak widzicie, to jest moje konto Ethereum, ostatnie siedem dni, bam, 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 wszystko idzie w górę. E, to jest zrealizowany mój przychód, mm, profit i straty. To są ostatnie dwa trady, zamknięty long na zielono oczywiście i zamknięty short na zielono. Potwierdzenie drugiego listopada o dziesiątej osiemnaście i, e, drugiego listopada już również, bo było to po północy zero trzydzieści. Tak więc ten, e, trade przyniósł mi siedem sześćdziesiąt cztery, czyli siedem procent, e, przychodu. Natomiast, e, mamy również ten ostatni trade, który przyniósł siedem siedemdziesiąt trzy. W sumie mamy około piętnaście procent. No możecie sobie dodać, e, po-, pomnożyć te procenty według wa-, wasz-, waszej włas-, własnej kieszeni, ile byście mogli zarobić w przeciągu paru godzin tych dwóch trade'ów, piętnaście procent, nie wiem, od tysiąca, od pięciuset dolarów, od stu dolarów, od dwustu dolarów, od pięćdziesięciu dolarów, w zależności ile jesteście w stanie, tego budżetu swojego zgromadzić i macie wtedy możliwość pełnego wyliczenia, czy to jest opłacalne, czy nie, czy jesteście w stanie piętnaście procent gdzieś ze swoich pieniędzy zrobić, dostać je zupełnie za free, czy nie, czy warto zainwestować te dwadzieścia dolarów. No ja uważam i ponad czterysta osób uważa, że to jest jedna z najlepszych inwestycji, tym bardziej, że dostaniecie swój referral link i będziecie mogli swoich znajomych, swoich kolegów, koleżanki z rodziny zaprosić i te dwadzieścia dolarów do Was wróci bardzo szybko i tak naprawdę koszt dostępu do tej platformy wyniesie Was zero. Tak więc zapraszam do linka, który jest oczywiście pod wideo, do referral linka. Komentujcie, proszę o komentarze, o jakieś zapytania. W następnym wideo podam na pewno link już do grupy polskiej na Telegramie. Tam będziemy odpowiadać na bieżąco na pytania. Natomiast tu komentujcie, łapki w górę, subskrybujcie na nowe wideo, ponieważ warto zobaczyć następne update'y, jak będzie się układała sytuacja właśnie z tym botem Ethereum, czy przełączę się na, na Ripple'a, czy przełączę się na Bitcoina. Wszystko zależy, jak rynek będzie wyglądał, jak będziemy mieli echa elekcji w Stanach Zjednoczonych. No, bardzo ciekawe czasy i godziny przed nami, tak więc do następnego razu. Cześć.